Jeśli dzielisz swój dom z jednym lub dwoma kotami, prawdopodobnie często rozmawiasz z nimi. Często używamy łagodnego i czułego tonu, kiedy zwracamy się do naszych kotów, ale czy koty naprawdę lubią, kiedy z nimi rozmawiamy? Jaka jest najlepsza metoda komunikacji z kotem? W tym filmie omówimy, jak styl komunikacji werbalnej, w tym miauczenie, jest kluczowy dla budowania silnej więzi z Twoim kotem. Koty są inteligentnymi zwierzętami z wyjątkowym słuchem. Studiują ton i intonację naszego głosu poprzez codzienne interakcje. Łatwo zauważają, kiedy jesteśmy szczęśliwi, zdenerwowani, smutni czy sfrustrowani. Kiedy zbliżasz się do swojego kota głosem słodkim i łagodnym, rozpoznają, że jesteś w dobrym nastroju i preferują taki ton, ponieważ kojarzą go z radością. Z kolei kiedy używamy poważniejszego tonu, prosząc je na przykład, by zeszły z kuchennego blatu, rozumieją, że mówimy poważnie. Z czasem nie tylko uczą się reagować, ale również szanować naszą autorytet. Chociaż koty są uważane za niezależne i czasami wydaje się, że ignorują swoich właścicieli, nowe badania pokazują, że przywiązują dużą wagę do ludzi. Rozpoznają imiona, przezwiska i nawet imiona innych kotów oraz swoich właścicieli. Wskazuje to, że koty mogą łączyć imiona z twarzami, nie potrzebując do tego wyraźnego szkolenia, wystarczy obserwować nas uważnie. Gdy rozmawiasz ze swoim kotem, ton głosu ma kluczowe znaczenie. Koty czują się komfortowo przy łagodnym i spokojnym tonie, a wiele z nich reaguje pozytywnie na wyższe głosy. Podobnie jak inne zwierzęta, koty mogą czuć się zakłopotane przy głośnych głosach lub ostrych tonach. Zauważyłeś kiedyś, jak twój kot ucieka, gdy ktoś krzyczy? Dlatego ważne jest, aby zachować spójność tonu podczas rozmowy z kotem. Jeśli poprawiasz ich zachowanie, użyj tonu, który wyraża autorytet, różniący się od tonu używanego do ich chwalenia. Co do częstotliwości rozmów z kotem, mogą one łatwo poczuć się samotne. Koty nie są w naturze stworzeniami samotnymi, jakby się mogło wydawać. Lubią uwagę i interakcje ze swoimi ludzkimi towarzyszami. Dlatego staraj się angażować swojego pupila w codzienne rozmowy. Nawet jeśli nie mówimy dokładnie tym samym językiem, rozmowa z nimi jak z przyjacielem lub członkiem rodziny wzmacnia więź, którą dzielimy. Co do miauczenia, podczas gdy dla nas ludzi miauczenie może być formą komunikacji, dla większości kotów ludzkie miauczenie nie ma znaczenia. Interpretują nasz język inaczej, ale są świetnymi uczniami i mogą kojarzyć nasze powtarzalne dźwięki z określonymi działaniami. Na przykład jeśli zawsze miaucasz w określony sposób podczas ich karmienia, mogą nauczyć się, że ten konkretny dźwięk oznacza jedzenie. Oprócz komunikacji werbalnej, możesz używać gestów ciała, aby porozumieć się ze swoim kotem.
Na przykład naśladowanie wolnego mrugania oczu przez koty może przekazywać im zaufanie i miłość. Mogą także okazywać uczucia poprzez delikatne stuknięcie głową lub nosem w ciebie. Odpowiedź na te gesty może skutkować mruczeniem z przyjemności.
Normalny jest, że koty nie reaguje natychmiast, gdy wolamy je po imieniu.
Rozpoznają nasz głos subtelnie i zamiast biec do nas jak psy, mogą jedynie sygnalizować rozpoznanie, przesuwając uszy lub przechylając głowę. Oznacza to, że rozpoznają naszą obecność i czują się bezpiecznie obok nas. Koty mają również swoje preferencje dotyczące fizycznego okazywania uczuć. Wiele z nich nie lubi być obejmowanych ani całowanych, ponieważ może to sprawiać, że czują się uwięzione. Wolą interakcje, gdzie mają kontrolę nad otoczeniem. Dlatego podczas interakcji ze swoim kotem pamiętaj o używaniu odpowiedniego tonu głosu, rozumieniu ich indywidualnych preferencji i szanowaniu ich przestrzeni. Z cierpliwością i uwagą wzmocnisz więź ze swoim kotem, a oni docenią czas spędzony razem. Kompartilowanie swojego życia z jednym lub dwoma kotami to znacznie więcej niż tylko dzielenie przestrzeni fizycznej. To wejście do świata subtelnej i głębokiej komunikacji, gdzie gesty, intonacje, a nawet milczenie mają intensywne znaczenie. Wielu z nas przyjmuje czuły język w kontaktach z naszymi kotami, ale czy koty naprawdę lubią, gdy z nimi rozmawiamy? Jaka jest najlepsza metoda na efektywne nawiązanie dialogu z tymi fascynującymi i niezależnymi istotami? Koty, znane ze swojej sprytnej natury i zwinności, posiadają również wyjątkowy słuch. Nie tylko słyszą, co mówimy, ale uchwytają subtelne niuanse w naszych głosach, które wyrażają emocje jak radość, frustrację czy smutek. Kiedy zbliżamy się do nich delikatnym i czułym głosem, nie tylko rozpoznają nasze szczęście, ale również preferują ten ton, kojarząc go z chwilami przyjemności i komfortu. Z drugiej strony, gdy musimy być bardziej stanowczy, na przykład kierując je z miejsc zakazanych, jak blejty czy delikatne meble, ton poważny i autorytatywny jest kluczowy, aby zrozumiały powagę sytuacji. Najnowsze badania coraz bardziej ujawniają emocjonalną inteligencję kotów. Są one w stanie rozpoznać nie tylko swoje imiona, ale także imiona innych zwierząt domowych i nawet swoich właścicieli. To dowodzi ich zdolności do skojarzeń i zrozumienia podobnego do małych dzieci. Koty obserwują i absorbują codzienne interakcje ze swoimi ludźmi, ucząc się rozróżniać różne intonacje i intencje za naszymi słowami. Jeśli chodzi o rozmowę z kotem, ton głosu odgrywa kluczową rolę. Spokojny i łagodny ton zazwyczaj jest kojący dla nich, przekazując poczucie bezpieczeństwa i miłości. Wiele kotów reaguje pozytywnie na wyższe i delikatniejsze głosy, podczas gdy ostre czy głośne tonacje mogą wywołać niepokój lub nawet strach. Ważne jest utrzymywanie spójności tonu podczas interakcji, zwłaszcza w korygowaniu niepożądanych zachowań.
Zarówno w pochwałach, jak i w karceniu, spójność pomaga kotom jasno rozumieć twoje oczekiwania i granice. Oprócz głosu, gesty ciała są kolejnym potężnym środkiem komunikacji z kotami. Naśladowanie powolnego mrugania, które oznacza zaufanie i relaks między kotami, może być odebrane jako gest bezpieczeństwa i miłości. Odpowiedź na delikatne dotknięcia głowy lub nosa twojego kota czułym przytulaniem może prowadzić do głośnego mruczenia zadowolenia, dodatkowo wzmacniając więź między wami. Warto pamiętać, że mimo że koty często są postrzegane jako niezależne i zarezerwowane, bardzo cenią sobie interakcje społeczne ze swoimi ludźmi. Lubią czuć się uwzględnione w codziennym życiu swoich opiekunów, czy to poprzez udział w rozmowach, czy po prostu dzieląc wspólną przestrzeń. Tego rodzaju interakcje nie tylko wzbogacają ich życie, ale również promują poczucie przynależności i bezpieczeństwa dla kotów. Kiedy wołasz swojego kota po imieniu, może być kuszące oczekiwanie natychmiastowej odpowiedzi, jak wesołe szczekanie psa. Jednak koty często reagują bardziej subtelnie, poruszając uszami, powoli mrugając lub po prostu odwracając głowę w twoją stronę. To wskazuje, że rozpoznają twoje głos i czują się komfortowo w twojej obecności, nawet jeśli nie wyrażają tego wyraźnie. Jest to znak zaufania i bezpiecznej więzi między tobą a twoim kotem. Co do wyrażania uczuć fizycznych, koty mają wyraźne indywidualne preferencje. Niektóre uwielbiają być przytulane i głaskane, podczas gdy inne wolą bardziej dyskretne i mniej inwazyjne interakcje. Szanowanie tych preferencji jest kluczowe dla utrzymania harmonijnego i szanującego związku z twoim kotem. Wyrażanie miłości i troski w sposób, który odpowiada potrzebom i osobowości twojego kota, wzmacnia więź między wami i tworzy środowisko, w którym obie strony czują się zrozumiane i docenione. Podsumowując, komunikacja z kotami to delikatny taniec słów, tonów i gestów, gdzie każda interakcja wzmacnia wyjątkową więź, którą dzielisz ze swoim przyjacielem feliną. Ucząc się subtelnych języków kotów i dostosowując swoją komunikację do ich indywidualnych potrzeb, nie tylko wzbogacasz ich życie, ale również budujesz relację opartą na wzajemnym zaufaniu, zrozumieniu i miłości. Ciesz się każdą chwilą połączenia się ze swoim kotem w sposób głęboki i satysfakcjonujący, tworząc cenne wspomnienia w trakcie tej podróży.